Najbardziej niezwykłe rodziny, jakie istnieją. 5. Rodzina z Coventry, Wielka Brytania. Aż sześcioro rodzeństwa w tej rodzinie ma albinizm, co dało im miejsce w Księdze Rekordów Guinnessa. Ich wyjątkowy wygląd sprawił, że stali się rozpoznawalni w całym kraju. 4. Rodzina Chauhan, Indie. Zasłynęła z tego, że aż 9 z 11 jej członków cierpi na karłowatość. Dorośli mierzą zaledwie 120 cm, a mimo to radzą sobie z codziennością wielkiego miasta. 3. Rodzina Manurung, północna Sumatra. W tej niezwykłej rodzinie aż 4 członków żyje z bardzo rzadką i nierozpoznaną chorobą, deformującą twarz. Zyskali ogromną popularność na TikToku, gdzie śledzą ich miliony ludzi. 2. Rodzina Da Silva, Brazylia. Aż 14 osób w 4 pokoleniach urodziło się w tej rodzinie z polidaktylią, czyli 6 palcami u rąk i nóg. Dla nich jest to powód do dumy, a w swojej okolicy są lokalnymi celebrytami. 1. Rodzina Trapp, Stany Zjednoczone. Wpisani do Księgi Rekordów Guinnessa jako najwyższa rodzina na świecie. Ich średni wzrost to ponad 203 cm, a najwyższy z członków mierzy aż 221. Na co dzień wszyscy muszą radzić sobie z za niskimi drzwiami, małymi samochodami i butami szytymi na zamówienie.